Jestem na stacji Lublin Główny. Przyjechałem tutaj zgodnie ze składem jazdy. O, tutaj po lewej stoi mój skład pociągu ten Intercity Kochanowski, którym tutaj przyjechałem. Tam po prawej mamy S A sto trzydzieści cztery zero dwadzieścia sześć. Już nagrałem, jak się tutaj podstawia. O, tam po lewej mamy budynek dworca. Za chwilę się do niego udam. No nic, tak więc zobaczymy się w budynku dworca.
A teraz trochę informacji. Stacja Lublin Główny została otwarta w dniu osiemnastego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku. Przez niemal cały swój okres swojego istnienia stacja nosiła nazwę Lublin. Jednakże od grudnia roku dwa tysiące dziewiętnastego stacja nosi nazwę Lublin Główny. Na stacji, jak widać, znajdują się trzy perony. Tam jest peron trzeci, tutaj jest peron drugi. O. Tutaj odjeżdża Stonka ze składem pociągu Intercity Kochanowski. O, i tutaj luzem Griffin. O, tutaj mamy budynek dworca. Jak widzieliście, zwiedziłem już go w środku. O, w tle mamy zapowiedź pociągu Intercity Bolko relacji Lublin Główny, Wrocław Główny. Wyjadę stąd tym pociągiem, pojadę nim do stacji Radom. Dobrze. Stacja Lublin Główny leży przy linii kolejowej numer siedem, łączącej sta-, łączącą stację Warszawa Wschodnia ze stacją Dorohusk. Oprócz linii numer siedem rozpoczynają się tutaj również linie numer dziewięć, numer sześćdziesiąt siedem do stacji Świdnik i linia numer sześćdziesiąt osiem do stacji Przeworsk. Stacja przechodziła niedawno modernizację.
Znajdują się na niej przejścia podziemne. Zaraz wam pokażę. Schodzę właśnie do przejścia podziemnego. No tak to tutaj wygląda. Tutaj mamy bilety. Dobrze, idę teraz w tamtą stronę. O, tutaj mam perony. jeden, jeden A, jeden B. O. Tutaj mamy peron drugi. Bardzo ładnie to wygląda. Czysto, schludnie. No. I tutaj mamy wejście na peron trzeci. Również znajdują się tutaj windy dla niepełnosprawnych. Dobrze, idę teraz tam do końca. Wielka szkoda, że nie udało mi się tutaj przyjechać pociągiem Intercity Chełmianin. Miałbym jakieś trzydzieści minut więcej tutaj na stacji. A tak, no cóż, mam trochę ograniczony czas. O, tutaj mamy takie ładną ścianę z kamieni. Fajnie to wygląda. Wiatka. O, i tam odjechał trolejbus. Oprócz Gdyni i Tychów, Lublin jest jednym z trzech miast w Polsce, w którym kursują właśnie komunikacja miejska. Właśnie jeżdżą tutaj trolejbusy. Też jest to bardzo ciekawe. No nic, podejdziemy, może złapię jeszcze jakiegoś trolejbusa. O, tutaj mamy taki widok na stację. Tam mamy Lublin Główny.
No nic, pochodzę tutaj jeszcze troszkę. O, tam mamy wejście peron czwarty. Informacje. Zobaczymy. Zaraz się tam przejdę. Widzimy się za chwilę. Wchodzę właśnie na peron czwarty. O, tak to tutaj wygląda. Taki, takich trochę dużo tych zakrętów. Taki trochę labirynt. O, tutaj stoją beczki. O, i tutaj już mamy peron czwarty. Na pierwszy rzut oka, jak było widać, że na stacji Lublin Główny znajdują się trzy perony, ale jednak perony są cztery. Ciekawe tylko, czy ten peron czwarty jest używany. Zaraz zobaczymy. Widać, że on wygląda inaczej jak tamte. To mamy tylko taką tabliczkę z Plandeki, Lublin. Wygląda to na taki peron tymczasowy. Czuję, jakby ta posadzka nie była jednak betonowa, tylko jakieś takie płyty wiórowe, coś w tym stylu. O, tutaj mamy widok na miasto. O, tam w oddali mamy budynek dworca. O, tutaj mamy drugie wyjście z peronu czwartego. Ja sobie wyjdę tędy. O, tutaj mamy wiatę. I tutaj mamy rozkład jazdy. Zobaczmy, czy coś odjeżdża. To jest z peronu czwartego. O, mamy siódma dwadzieścia trzy. Peron czwarty to sto jedenaście. Pociąg Regio do stacji Dęblin. Zobaczmy dalej.
No i w zasadzie nic więcej ja tutaj nie widzę. Dobrze. Odjadę teraz o godzinie jedenastej zero jeden pociągiem Intercity Bolko do stacji Wrocław Główny. Pojadę nim do stacji Radom. Pojedziemy przez stację Lublin Zachodni, Nałęczów, Puławy Miasto, Pionki Zachodnie i dwunasta dwadzieścia dziewięć będę w Radomiu. Dobrze, zejdę sobie teraz na dół i wracam z powrotem na stację. Jeszcze może trochę się rozejrzę. No cóż, i będę wsiadał do mojego pociągu Intercity Bolko. Tak więc jestem już na pokładzie pociągu Intercity Bolko. Intercity dwadzieścia sześć sto dwa Bolko. Lublin Główny, Wrocław Główny. Z przodu znajduje się wagon pierwszej klasy. Jest on niedostępny dla podróżnych. Prawdopodobnie jakiś podsył. Dobrze. Tam mamy wagon drugiej klasy z przedziałami. O, tak to tutaj wygląda. Idziemy dalej. Tutaj już przeszedłem kawałek. Wagon lotniczy. Nie chciałem nagrywać ludzi, sami rozumiecie. Okej. Następny wagon. Przedział dla niepełnosprawnych. No, to jest tak zwany wagon combo. Dobrze, idziemy dalej.
Tutaj mamy kolejny wagon lotniczy. Tutaj znajdują się trzy przedziały pierwszej klasy. No i tam na końcu mamy kolejny wagon lotniczy. O. No nic. Tak więc czekam na odjazd.
Dzień dobry, witamy Państwa w pociągu Intercity dwa sześć sto dwa Bolko ze stacji Lublin Główny do stacji Wrocław Główny. Informuję Państwa, że pociąg zbliża się do stacji Lublin Zachodni.
Szanowni Państwo, pociąg zbliża się do stacji Nałęczów. Osoby wysiadające proszę o zwrócenie uwagi na bagaż, rzeczy osobiste oraz zachowanie ostrożności. Dziękujemy za podróż z P K P Intercity. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.
Szanowni Państwo, w trosce o Państwa zdrowie i bezpieczeństwo przypominamy o konieczności zasłaniania ust i nosa. Następny rozkładowy postój pociągu stacja Puławy Miasto.
Szanowni Państwo, w trosce o Państwa zdrowie i bezpieczeństwo przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa. Następny rozkładowy postój pociągu stacja Radom.